Każdy wielki czyn i każda fantastyczna przygoda zaczynają się od pierwszego kroku, ten zaś zawsze sprawia wrażenie trudniejszego, niż jest w istocie. Cześć, witam Was już pod koniec tego tygodnia. Szybko przeleciał. Pewnie dlatego, że szybko <laughs> robi się ciemno. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym w pomarańczowej teczce powrócić do książki, z której już czytaliśmy, ale ona mówi o bardzo ważnej rzeczy, do tego stopnia istotnej, że słyszę ostatnio głosy od ludzi sukcesu, którzy wymieniają właśnie tę książkę pośród tych najważniejszych, jakie w życiu przeczytali. Obok Dale'a Carnegie, Jak zdobyć przyjaciół, czy obok Davida Schwartza, jego magii myślenia na wielką skalę. Mówię o książce Darrena Hardy'ego Efekt kumulacji, bo właśnie ta kumulacja, to składanie plus konsekwencja plus drobne zmiany potrafią czynić cuda. Posłuchajcie zresztą właśnie o tym, że najważniejszy jest czas, pisze Darren Hardy. Zaczyna ten podrozdział zdaniem: im wcześniej wprowadzisz małe zmiany, tym silniej efekt kumulacji zadziała na twoją korzyść. No dobrze, ale co wtedy, jeśli nie wprowadziliśmy wcześniej zmiany? Czujemy, że to już nie jest jakiś wczesny moment w naszym życiu, prawda? Włos już siwy, czy to znaczy, że nie mamy szans? No to posłuchajmy. Wmawiasz sobie, że zaczynając tak późno stoisz na z góry straconej pozycji i nigdy nie dasz rady nadrobić zaległości? To tylko kolejna zdarta płyta w twojej głowie. Czas ją wyłączyć. Nigdy nie jest za późno, by czerpać korzyści z efektu kumulacji. Załóżmy, że zawsze chciałeś nauczyć się grać na fortepianie, ale wydaje ci się, że jesteś już na to za stary. Niedługo skończysz 40 lat. Jeśli zaczniesz teraz, możesz zostać mistrzem, zanim przejdziesz na emeryturę, ponieważ będziesz grał przez ćwierć wieku. Najważniejsze to zacząć teraz. Każdy wielki czyn i każda fantastyczna przygoda zaczynają się od pierwszego kroku, ten zaś zawsze sprawia wrażenie trudniejszego, niż jest w istocie. To jest jeden z najbardziej budujących fragmentów, jakie ostatnio czytałem. Słuchajmy dalej. Uważasz, że ćwierćwiecze to przesada? Cierpliwości starczy ci tylko na 10 lat? Brian Tracy nauczył mnie metody usprawniania życia na dowolnym polu o 1000%. Nie o 10, ani nawet o 100, ale o 1000. Pozwól, że przedstawię Ci ten sposób. Cała strategia sprowadza się do doskonalenia siebie, poprawiania wyników wydajności czy zarobków o 0,1% w każdy dzień roboczy. Możesz odpuścić sobie weekendy. 0,1% to 1 tysięczna obecnego poziomu. Sądzisz, że dasz radę?
Oczywiście każdy to potrafi, to proste. Dbaj o ten wzrost dzień po dniu, a po tygodniu wyniesie on 0,5%. Pozornie niewiele. Po miesiącu 2%, a po roku z uwzględnieniem efektu kumulacji łącznie 26%. Twoje zyski będą się podwajać co 2,9 roku. Po 10 latach możesz osiągać wyniki o 1000% lepsze niż dziś. Czyż to nie wspaniałe? <laughs> Właśnie. Nie musisz już teraz wysilać się o 1000% bardziej, ani pracować o 1000% więcej przez o 1000% więcej godzin. Wystarczy poprawić się o 0,1% każdego dnia. To wszystko. To jest piękny opis magii, efektu kumulacji i konsekwencji. Zastanów się, jeśli osiągnąłeś w życiu coś wyjątkowego, z czego jesteś dumny, dumna, jakąś umiejętność opanowałeś do perfekcji, to czyż to nie był efekt właśnie takiego procesu, który trwał przez lata, ale dzień po dniu, wytrwale, kawałek po kawałku, kroczek po kroczku, aż w końcu nagle doszliśmy do momentu, w którym wow, jesteśmy świetni w czymś. I bardzo dobra wiadomość jest taka, że to się nigdy nie kończy. Nasz umysł jest w stanie się nauczyć wszystkiego. Jeśli mamy jeszcze do czegoś talent, no to już w ogóle nic nie stoi na przeszkodzie. A więc trzymajmy się swojej ścieżki, dokładajmy cegiełka po cegiełce, tylko konsekwentnie wytrwajmy i po jakimś czasie będą się działy cuda. To dotyczy i finansów, i wszystkich innych rzeczy, które chcemy zmieniać w swoim życiu. I tym bardzo optymistycznym przesłaniem chciałbym Was pozdrowić i wprowadzić w kolejny weekend. Oczywiście, jeśli chcesz się podzielić tą dobrą wiadomością z kimś, to wykorzystaj te audioinspiracje jak zawsze. Dziękuję, że je udostępniacie i wysyłacie. Do zobaczenia, do usłyszenia w poniedziałek. Tymczasem, cześć.